Cześć, ja widzę, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Nikt się tego nie spodziewał, bo nie było mnie z sześć miesięcy. Zmieniłem sobie hasło do YouTube'a wreszcie. I jest ze mną y, Prox.
No cześć siemanko, ja też nagrywam na moim, odci- na moim YouTubie, więc e, linki do naszych kanałów wzajemnie będziecie mieli dwie perspektywy, bo dokładnie w tym momencie pięć minut zostało do O G Eventu. Tak, dzieje się to w końcu po... No w sumie ten event nie był potwierdzony y, przez Amaxa, ale już dużo osób zakładało, że miał być dwa tygodnie temu. Więc w tym momencie by się kończył mniej więcej. Ale ja nie mam żadnego żalu do Amaxa, nawet lepiej, bo teraz mamy mniej sprawdzianów w szkole, więc można więcej ponagrywać. Dla mnie bomba.
No, masz rację.
Yy, dokładnie, w tym momencie cztery minuty. Dobra, to co? Musimy jechać na pewno na spawna, wiesz dlaczego?
Dobra. Dobra. No, tam, bo tam będzie jakiś ten portal do tego miejsca.
Będzie teleport, dokładnie. Chyba powinno być w Sławnie i w Darłowie tak samo. I to będzie na oddzielnych mapach w ogóle, bo serwery będą inne do O G, a inne do... Będziesz mógł sobie też pograć w normalną grę, jakbyś chciał, nie? To jest fajne, że nie stricte, nie musisz grać tego O G cały czas, nie?
No.
A poczekaj.
A to będzie ogólnie ten O G.
No czekaj, ja sobie tutaj zrobię.
Będzie mapa? Tak, chyba tylko O G mapa.
Czekaj sobie... Czekaj sobie tego typka tutaj zrobię, o ile zdążę.
A co on chce? Yy, co w ogóle? Jak działa ten typ, co to jest?
No czekaj, tego typa robię.
Jak to działa? Tutaj robi w tym.
No czekaj, robi się lockpicka, patrz, klikasz sobie raz.
Bo ja w tym nie wiem. A.
Ty nie możesz zrobić, jak ja już zrobiłem.
Po prostu musisz mu otworzyć mapę.
O, patrz, idealnie, na, fil-, na filmie mi się wszystkie udają, nie?
Dobra, po prostu musisz otworzyć mapę.
O, nie, jednak nie. Cyk. I uwaga, kurde. Zaraz. O, dobra, udało mi się.
Dobra, tutaj na ciebie zamknę.
I daję dwa ty-, daję dwa tysiące.
No, jej.
tysiąc sześćset dał akurat. Dobra, teraz patrzę, akurat mamy trzy minuty do O G eventu, więc, y, w tym momencie powinniśmy się ustawić jeszcze. Tutaj.
Nie,
Ej, co się stało z tym N P C-tem, co szedł do Zetry? Nie pytam. Czyli zaparkujmy sobie tu ładnie. W sumie i tak będzie chyba reboot serwera, że będą się resetowały serwery, żeby ta zmiana weszła na serwery, ale i tak możemy się już być na tym spawnie.
dobra. Jeżeli oglądacie filmy na moim kanale, to tutaj w tym jakże krótkim oczekiwaniu na trzy minuty dostaniecie filmiki ze śmiesznymi kotkami.
Aha, no to fajnie. W tym momencie mamy V dwa kropka jeden, tak to jest tutaj napisane. Chyba wersja jest już nowsza, chyba tak mi się wydaje, bo na tab-, tablicy dalej piszą te zmiany, które były w update'cie V dwa kropka zero. Server Age.
Dobra.
O, Vivic R K K Prime, dobra.
szesnasta, szesnasta pięćdziesiąt osiem, jeszcze dwie minuty w sumie.
A moi sobie widzowie teraz oglądają filmiki z kotkami.
Serio?
Tak, bo u mnie teraz są filmiki z kotkami na YouTubie, na filmie.
Fajnie.
trzy minuty i tak te filmiki z kotkami będą pewnie trwały trzydzieści sekund. A my tutaj sobie czekamy przez trzy minuty. Dobra. Ja posiedzę. Ładne auto, ładne auto.
Dobra, idę. E, Jak tam oceniasz? Bo nagraliśmy też na mój kanał jeden film z porównywania tych dwóch samochodów. E, Pewnie tobie się bardziej B M W podoba, nie?
No oczywiście, ja wolę betę. Wolisz Audi.
Ja wolę Audi. Ogólnie słabe Audiki są oprócz tego R B E sześć w Polish Car Driving. Powinni więcej Audi dodać, tak mi się wydaje. Mało jest tego.
A B M W jest dużo?
B M W jest dużo i bardzo dobrze zrobione, tak według mnie w sumie.
Dobra. Ja, ja wezmę swój driftowóz. Wykonuję swój driftowóz. Planuję swój driftowóz.
Driftowóz, wiesz. Dobra, czekaj, bo już...
Driftowóz.
Bo już poczekaj. sześć, szesnasta pięćdziesiąt dziewięć za minutę, jeśli nic się y, nie stanie, no to Amax właśnie zaraz w-, włączy reboot serwera i stanie się magia, czyli O G Event.
Dobra, szybciej. Dobra.
Na serio, powinno być.
U mnie się już kończą filmiki z kotkami, bo zostało jakieś, nie wiem, jakieś trzy, dwa, jeden, siedemnasta, punkt siedemnasta.
Zobacz se. O, już ja mam siedemnasta. No to zaraz, w sensie, no Amax zawsze tak robi, tak samo było z V dwa kropka zero, że on nie może w, w tym samym momencie e, tego wypuścić, no ale pewnie zaraz już powinno być.
No na razie nic nie dzieje.
E, miejmy taką nadzieję. Ostatnio było dwie minuty po. Jest siedemnasta.
No. Nie wiem, to sobie tutaj poczekamy. Ja sobie poglądam ten znak.
Ty sobie pooglądasz śm-, e, śmieszne kotki.
Znak sobie poglądam, nie będzie już śmiesznych kotków. Teraz nie ma śmiesznych kotków. Teraz, teraz jest mieszka auto. Jak będzie mi się chciało, to zrobię mieszka.
Za chwilę powinny, e, za chwilę serwery powinny się zrebootować. Chyba że znowu nie ma update'u i znowu będzie...
Dobra, muszę poczekać.
To... Nawet jeszcze nie ma siedemnastej zero jeden.
Dobra.
No zaraz powinno być. Ym, miejmy nadzieję, że tak będzie, bo już wszyscy streamują. Już widziałem tam chyba live u Diamentowego, u Warka też był. Więc no...
I Amax robi pranka, przesuwa ten rozpoczęcie o jakieś dziesięć minut i wszyscy, którzy to nagrywają, teraz mówią takie, co się dzieje, czemu nie ma O G eventu.
Ja, ja nie chcę ciąć, ja nie chcę ciąć.
Ja też nie chcę ciąć.
Ja nie chcę ciąć filmu, ja nienawidzę, ja chcę właśnie, żeby ten film był taki płynny, bo ja lubię takie właśnie, takie filmy mi się podobają płynne, nie?
Nienawidzę. No, co zrobić tak. Ja tutaj chodzę dookoła.
Chyba trzeba będzie trochę ten film obciąć i nagrać nowy wstęp, ponieważ trochę teraz Siedem, siedemnasta jeden.
Gadamy.
Pewnie teraz jak pój-,
osiemnasta jeden.
siedemnasta jeden. No czekaj, teraz pójdę pewnie do dealershipa sobie coś popatrzeć, to nagle mnie zrebootuje, nie?
Ja sobie pójdę do serwisu.
Byś, bym chciał jakieś autko kupić w ogóle.
Ja mam jakieś... Ja mam trzydzieści dziewięć tysięcy tylko mogę sobie kupić.
Tylko muszę, bo zobaczyć, czy może kaska nie będzie potrzebna na O G Event, a tak to bym może kupił. Nie wiem w sumie. To jamę? Nie wiem, albo Passacika, on jest na UpTaxi podobno mocny. Albo
Ej, wiesz, jakie jest auto, które e, pożera mi najwięcej paliwa w mojej kolekcji?
B M W.
Najlepszy samochód, który pożera najwięcej paliwa.
A wiesz, że tu jest e, Volkswagen Tiger, czyli Tiguan?
Wiem, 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 wiem. Tych samochodu.
Ty byś chciał pewnie, nie?
A, nie wiem, nie wiem. O, wiesz co ja bym chciał?
No.
Tego to e, B M G C trzydzieści jeden.
Aha. No, ona ostatnio była na przecenie.
Ładne auto.
Czekaj, zobaczę w ogóle, co się dzieje na tym YouTubie, czy tam na tych, u, te, u tych streamerów. Co się dzieje? Czemu nie ma tego eventu? Czekaj, aż sprawdzę.
Też wbiłem na YouTube'a. Mój kanał.
Ej, dasz...
Też mój kanał teraz.
Ej, niektórzy już mają. Ej, chyba, chyba, czekaj.
Serio, niektórzy mają O G Event?
Coś tam piszą u wszystkich na czacie ją. Aha, jeszcze Bartol Games subskry-, ten właśnie streamuje, więc pozdrawiam wszystkich chłopaków, którzy teraz... Oni mają! Czemu nie ma?
Mnie coś piszczy. Jakieś dźwięki jakiegoś P C D.
Jest!
O!
Jest!
Rebooting servers!
Dopiero teraz!
Please wait.
Dopiero teraz!
Dobra. Lekkie opóźnienie na O G Event, ale jest!
No to teraz, teraz będziemy mogli już zacząć, nie? Ale ja się jaram w ogóle, bo ja jestem trochę takim O G graczem, ty też w sumie, nie?
No. Rebooting servers. A muzyczka z P C D. Ta muzyczka z P C D ma prawa autorskie, czy nie?
No właśnie, ja sobie muszę wyciszyć chyba Robloxa, czekaj. Gdzie jest?
Dobra.
Gdzie jest?
osiem minut ten wstęp trwał u mnie. To trzeba będzie trochę poczekać do początkami.
Kamera sensitive, auto, volume, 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 dobra. Czekaj, wyciszyłem na razie Robloxa, żeby nie było.
Dobra, muzyka chyba nie ma prawa autorskich.
Dobra, ja się cieszę. Jezu, wie, nie, wy widzowie nie wiecie, jakie to jest podekscytowanie. Jestem O G graczem, chcę zobaczyć, jak to w ogóle będzie wyglądać, nie? Się tak jaram. A, czekaj. Poczekaj, Fra-
Dobra. Czekam.
O nie, jesteśmy na publiku! Dobra, ale chodź.
Proszę, jak mogę ci pomóc?
Serio? O kurde.
O G Event, join event.
Dobra, widzowie, to my tu chyba zrobimy, zrobimy tutaj cięcie i, i będziemy teraz, wejdziemy na mój prywatny serwer, ponieważ tu, tu z takim młynem nie idzie.
Chodzimy na O G Event. No.
To zaraz wracamy, będzie krótkie cięcie. Dobrze, ja już wróciłem, widzowie, no to co? Musimy to zrobić.
Ja też już jestem.
To zmieni moje życie, ponieważ będę teraz nagra- nawalał dwadzieścia cztery na siedem.
Join O
Uwaga, trzy, dwa, jeden.
Join event.
Już zjoinowałem.
Ładuję. Ładuje mi już. Ja, te, ja już jestem.
Nowy serwer.
Welcome to Polish Car Driving. You are in Sławno.
Nie mam tych... Ej, nie ma tu normalnie... O G Event Basics. The whole game is in its original twenty twenty-one state, including U I textures, and there's no fuel in this version. Vans and driving license don't change anything. Tags can be found... Dobra, nie chce mi się tego czytać szczerze. <clears throat> Ej, patrz, są w ogóle tylko trzy prace.
Dobra, spełnię moje B M W.
Ej, jest tutaj ten fort w środku.
Pokaż. W ogóle.
Ej, tu jest ten fort. Mo- można zobaczyć, jak on wygląda, patrz.
No ładny, ja już go widziałem. Ja już tutaj mam auto.
Dobra. Ej, w ogóle jest stara animacja spełnienia samochodów.
Pejki. Patrz, jak ten świat wygląda przez chwilę.
Dobra, poczekaj, biorę moje Audi i jedziemy w świat.
Yo.
Ej, nie mam, nie ma mojego koloru metalicznego.
Jedziemy w świat event. Wi- Ja też nie, ja nie mam tego matowego. Musimy jechać do...
Aha, bo my jesteśmy tutaj, gdzie się auta kiedyś... Y... Paint shop coming soon. Ej, patrz, to tu będzie można normalnie auta przemalowywać chyba.
No widzę, jesteśmy już w tym miejscu.
<clears throat> Dobra, co musimy robić? Event, visit Malechówko.
Jedziemy do Malechówka.
<coughs> Przepraszam, widzowie. Jedziemy do Malechówka najpierw. Ale się jaram, Jezus Maria. Czuję się, jakbym nie wiem, w co grał.
Ty.
Jezus.
Patrz, to tutaj nic nie ma. Coming soon. Patrz, jak tutaj pojedziesz na Erlon, tam za, Or za Erlonem już nic nie ma.
A jest Erlon, czy jest Orlen?
Jest Erlon, ale jest...
Ej, nie mam radar detektora, tu będzie można prawko stracić, to ja nie mam...
Jest Biedranka. Kur... Hajs się nie wyświetla, tam się wyświetla.
Jobsy, store, gay.
A, ale to jest takie ładne.
Ej, to jest tak samo wygląda, tylko że ta zakładka event została dodana tutaj.
Fajne to.
I tutaj wizyt Malechówko plus pięćset kasy i pierwszy task.
No. A ile jest tasków?
Je. trzydzieści dziewięć.
No to nie jest jakoś bardzo długo.
Ja myślałem, że będzie sto albo pięćdziesiąt, nie? Tak coś przypuszczałem. Myśl... To, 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 to jest fajna ten.
No.
Dobra, gdzie jesteś?
Jak to wygląda to P C D?
Ile to jest siedemdziesiąt?
Ja się, ja się jaram jak dziecko.
Jezu, ale ja się tak jaram, bo jestem O G graczem, ja to pamiętam.
Fajnie się popyla tu na tej mapie. Ej, ale fajne jest też to, że ja nie mam tego mojego paska, yy, który, wiesz, zawsze jak mogę zmieniać pogodę, teraz już nie mogę.
Ej. O, w ogóle do mnie pisze jakiś numer z Holandii.
Dobra, jadę do male... Ja...
Ja byłem niedawno w Holandii, a teraz do mnie pisze jakiś numer Holandii.
Dobra, jest! Skończyłem pierwszy event, yy, task.
Ja jadę dopiero.
Dobra, następny, następny, da, następny, robimy.
Weź poczekaj tam.
Find and listen to the fact.
Weź tam poczekaj.
Co to jest?
Nie wiem, właśnie weź poczekaj. Bo do mnie jakiś ten y, numer z Holandii pisze i ja się zastanawiam, kim, co to jest za osoba.
Nie słuchaj tego, teraz...
Co jest?
Teraz słuchaj mnie, bo ja tego trochę nie rozumiem. Find and listen to the fact. Co to jest?
Właśnie nie wiem, trzeba będzie wygooglować. E, ja jadę do ciebie.
Czekaj, zobaczę, jak tam u innych wygląda to teraz. Jak oni streamują. Co oni muszą robić, co oni robią i co oni muszą robić.
Gdzie tu jest mapa na tym?
Czekaj, zobaczę sobie Bartola. Pozdrawiamy Bartol, pozdrawiamy Bartol bardzo serdecznie, jeśli może...
Nie ma mapy.
Raczej nie będziesz tego oglądał, ale ja cię pozdrawiam. <clears throat>
Czekaj, ja się zastanawiam teraz, co chcę zrobić, bo do mnie od czasu numer z Holandii.
Ej, oni chyba też nie umieją tego. Oni też chyba tego nie umieją zrobić, poczekaj. Czekaj, patrzę.
Dobra, ja staram się ten dowiedzieć. To weź tam sprawdź, ja się tutaj poczekam koło ciebie.
Poczekaj, listen to the fact. What? Co to jest the fact? Ej, to ja chyba nie jestem aż tak bardzo O G, bo ja nie wiem, co to jest the fact.
Def fact. Czekaj, zobacz.
Damian Kozioł tu jest, U- Ulenberg. Ej, ja tego trochę nie rozumiem na razie. Co?
Ja tutaj sprawdzam w inter...
L- Find and listen to the fact.
No.
Paint shop. Ej, ja nie wiem. Ej.
Kurde, coś jeszcze nie wiem.
Czy tu jest jeszcze ten wjazd? Jest. Tak było. Czekaj, co to jest the fact? Ty no, czekaj, patrzę innych, no.
Ja się zastanawiam, co tutaj się dzieje. I'm listen the fact. Ja tutaj teraz googluję wszystko, co to jest. Def.
Ale oni też tego nie umieją zrobić. Bowling number dwadzieścia sześć. No czekaj no. To nie, nie, nie może być takie trudne, no chyba to zostało stworzone. To powinno być jakaś, nie wiem, nawigacja do tego albo coś takiego. Czekaj, a jakbym wziął... Zrobiłem to! Chyba.
Jak? Jak?
No musisz przyjść na ten Ulenberg i tu coś jest. The Ulenberg Farm Equipment Spoiler. In the every beginning this was only everyone had to pick and there were no pick-up points. Nie rozumiem. Ale coś robię. Chyba. Gates.
Dobra. A ja ogarnąłem tą sprawę z tym dziwnym numerem z Holandii.
Tu musisz do tego pytajnika podejść.
The fuck. I ty gdzieś mnie przekierowuje na jakiś serwer.
Ej, zaraz... Mnie zdo... Oni coś musieli poprawić teraz.
Dobra, mnie, mnie gdzieś przekierowało na jakiś serwer, nie wiem.
Musi... Nie mów nawet, że jesteśmy na publiku, no znowu trzeba będzie cięcie robić.
Dobra, no to widzimy się po cięciu, jak znowu będziemy na serwerze prywatnym.
Dokładnie, trzymajcie się. Dobra, ja już jestem. Buszek też jest. No ogólnie dziwna sprawa, nie rozumiem, o co chodzi z tym def fact.
Dobra.
Wszystkie auta chyba są te same, co są, co były.
Tak, wszystkie są te same. Tego nie, nie zmienili, ja tutaj nie nie.
Poczekaj, poczekaj, bo ja tu muszę tak...
No musimy teraz jechać tam znowu do tego.
No ale nie wiem, o co chodziło w ogóle z tym def fact.
Dobry z... A tam był... Tam coś było, a trzeba to będzie po filmie ten... Y, sprawdzić konkretnie.
Albo uda nam się to ogarnąć jeszcze na filmie, nie?
No. A jak się nie dowie... Jak nam się to uda ogarnąć, będzie fajnie, ale i tak po filmie to sprawdzę, co to może być, bo nawet te, bo nie wiem.
Dobra.
Dobra. Ty, a, bo ty chodnikiem, ty niemiły. Lubisz.
Niemiło.
Co za tam ściągnęło stąd jest?
Kiedyś nagramy z taką jedną osobą, pewnie film to wam zrobi niemiło.
Dobra, fry, fry. Dobra, tutaj gazuję.
FIFA, FIFA, FIFA.
A,
Pozdrawiamy FIFA bardzo serdecznie. On też prowadzi swój kanał, też wam mogę podlinkować, jeśli się zgodzi później po...
o. Serio? A, serio? Prowadzi swój kanał?
No przecież z kontentem Brawl Starsowym, nie?
A! A podlikuj, podlikuj, podlikuj. Ja też będę miły, też dam linka.
Tylko trzeba się zapytać, no bo ni nigdy ja nic nie robię bez tego.
Bez zgody. Ja tutaj jadę.
Jedziemy tego def fact zrobić, ale w sumie jak ja tak mówię def fact, to trochę źle brzmi.
Def...
Właśnie ja nie wiem, co to jest. Nie wiem, czy to my nie jesteśmy tacy O G, czy to po prostu jest jakiś dziwny ten.
Taki dziwny quest. No chyba jak, jak to jest O G event, no to to chyba powinno być.
Okej. Okay. Na...
Ale widzisz, mamy takie zwykłe kolory, jak kiedyś były. Nie są, nie mam, nie mam tego mojego metalika, co miałem wcześniej.
No, ja tutaj jadę, weź tam, weź jak tam dojedziesz, to poczekaj chwilę. Bo to już dojeżdżam.
Dobra, ja robię to the, the fact. Listen. Listen. No teraz muszę poczekać, bo to jak klikasz Enter, to ci się, ja chcę chciał to pominąć.
Okej, ale zastanawiam się, co to jest.
W ogóle nie wiem, o co chodzi. Kamerę ci wyłącza, nie możesz się obracać kamerą i takie, nie wiem. Chyba nie jesteśmy wystarczająco O G chyba.
No chyba to może być z jakichś początków, takich pierwszych początków P C D.
To jest dwa tysiące dwudziesty pierwszy, no to to są początki tej gry.
No.
No, player set to walk. W ogóle tutaj jakieś dziwne rzeczy piszą, nie? Jakieś losing a lot of time to return. At same point one gate was disabled while the main one was.
A po polsku mi tutaj pisze, że ten, że to był początek tego, y, gdzie tutaj na początku trzeba było przyjeżdżać po paczki, że tylko tutaj.
Aha. No w sumie tutaj, y, tutaj są trzy prace.
Że masz otwierające się bramy, które przestawały działać.
Wszyscy myśleli, że tu będą tylko dwie prace, czyli tracker i kurier, ale jest jeszcze transit. Myślałem, że transita też nie będzie, szczerze.
Widzowie, możecie sobie zapauzować i poczytać napisy.
O dobra, skończyłem.
O, nie wiem, czy wiesz, ale jest, tutaj się możesz dowiedzieć, że, y, że drugą pracą miał być rolnik właśnie.
Deliver trzy.
I miał być tutaj.
<clears throat> Jadę do Sęczkowa. Trzeba trzy paczki dostarczyć, więc weź, weź sobie paczki od tego typeczka. Mam nadzieję, że Amax znowu nie będzie rebootował serwerów, bo ja szczerze nie wytrzymam, bo trzeba będzie znowu ciąć, ja nienawidzę ciąć.
Okej. Okay. Dobra. W skrócie, bo w-, mogę ci powiedzieć, co tutaj było, bo ty chyba masz P C D po angielsku.
Miałem po angielsku to tak, w sensie no nie, pewnie dobrze było to napisane, ale wiecie, <laughs> ja i angielski to,
Ja ci mogę powiedzieć, co tutaj jest. Y, pisało tutaj, że to było pierwsze miejsce, skąd się odbierało paczki, coś tam, coś tam.
no.
I że na początku drugą pracą w tej grze miał być rolnik i właśnie tutaj miało.
Nie, auto mi uciekło.
I to właśnie tutaj być miało, ale, pod, ale podjęto decyzję, żeby skupić się na prostszych pracach.
Dobra, ja, ja już pierwszą paczkę dostarczyłem.
Jak, jak ktoś chce sobie, jak ktoś chce sobie konkretnie poczytać, to wystarczy zapauzować u mnie film.
Tak, możecie sobie popauzować, w sensie nie, za, nie zachęcamy, bo to jakiś super viewsów nie robi, wyświetleń. Ale po prostu, żeby jak na przykład nie gracie w P C D, a chcielibyście zobaczyć, na czym polega ten O G Event, to możecie sobie popauzować. Albo na przykład u Buszka popauzować, bo jest po polsku, a wy macie na przykład po angielsku, nie?
Gram po polsku P C D, ja jestem Polakiem, Polish Car Driving jest polskie, więc gram po polsku.
Dobra, ja już dostarczę.
Ja nie mam ani... A, Jezu, ja tutaj zapomniałem, że to jest ten system, wiesz, że trzeba odbierać paczki, a nie, że się ten y, jeździ po paczki. Że dostajesz zamówienie na Uber Eatsie. Ja to zapomniałem w ogóle. Gdzieś tutaj odbiera paczki? Chyba tam. Ja tak zapomniałem, że ten, że w tej grze O G nie ma tego, tych Uber Eatsów, tej aplikacji. Jednak już tyle grałem na tym nowym, że już zapomniałem, że na starych wersjach tego nie było, że to jest jakiś chyba nowy update. To coś nowy update ten Uber Eats? Bo...
O, halo, halo, halo.
O, jesteś, jesteś już.
Nie, bo ja miałem, bo ja w tych moich słuchawkach mam z tyłu taki przycisk i on służy od wyciszania i musiałem przez przypadek kliknąć, bo ja sobie tak czasami poprawiam słuchawki, musiałem przez przypadek kliknąć.
Mhm.
A i to, co miałem powiedzieć, to że jak byłem wyciszony, nie było mnie słychać, to to, że zapomniałem, że tu nie ma barier i wyleciałem poza mapę.
A ja ten, a ja zapomniałem, że tutaj nie ma tego Uber Eatsa i że trzeba jeździć po te paczki.
Ej, ale nie, nie zrobili tych starych zegarów i kontrolsy, to, to nie zmienili.
Dobra, jak to wygląda?
To ciekawe.
Ja mam teraz do sprawy.
Ej, szczerze to wyjdzie nam z pół godziny nagrania, szczerze.
No u mnie jest dwadzieścia pięć minut, a w cięciu wyjdzie, nie wiem, na razie z dwadzieścia trzy minuty.
Ja to pot, jak później potniemy, bo wiesz, to przeskakiwanie z serwerów na serwer trochę też potrwało. Ale nie...
No.
I pro tip, jeź, jeździ tylko po drodze, ponieważ mnie już raz za barierę ściachało i normalnie zleciałem w dół. To pewnie będę miał na filmie yy, ten, wycięte, ale no to było ciekawe.
Możesz pod koniec filmu, jak ktoś chce zobaczyć, to wkleić jak tamten, jak wlatujesz poza tą barierę.
No. Tylko że ja wtedy no...
Przesuń jeszcze po prostu na koniec filmu. Dla chętnych sobie mogą coś zobaczyć.
No w sumie moglibyśmy... Gościu, jak ty jedziesz?
I pocisk spadłem lekko.
Oczywiście chyba będziemy już kończyć ten film, ponieważ no już gramy w sumie dwadzieścia dwie minuty. W sumie to i tak jest dużo tego O G eventu.
Ja zrobię na razie do trzydziestu minut nagrania, trzysta i potem jak nie to trzeba wyjdzie.
No i coś takiego zrobimy. I no i później pojeździmy sobie za kamerą, zobaczymy, ile tych zadań uda nam się zrobić, bo ja jestem dopiero na drugim. Ale to jest do zrobienia, żeby tam zrobić chyba... sz-, no może jakoś nie szybko, ale w dwa tygodnie wydaje mi się, że uda mi się to zrobić. A tobie?
My nagrywamy te, ja nagrywam ten film w O G Event, a wy go zobaczycie w O G Event koło, nie wiem, dwudziestej może. dwudziestej pierwszej. Nie wiem, na noc go wrzucę, o.
Fajnie, że to trwa dwa, tyko-, dwa, dwa tygodnie.
Będziecie mieć daily na dwa tygodnie na moim kanale.
U mnie nie będzie daily, ale...
U mnie będzie codziennie O G Event.
Najgorzej jest to, że nie macie tego takiego wielkiego pałąka, który wam pokazuje, gdzie macie jechać. Tylko jest to takie deliver package to the building number forty-seven.
I teraz nie wiem, gdzie jest sławno building number trzydzieści jeden.
Okej, ja też będę zaraz szukał, bo jadę.
Ja tu teraz muszę patrzeć. Dobra, tu jest trzydzieści osiem. Ja prawdopodobnie jestem ślepy i widzowie to zauważą.
Fajnie to jest zrobione, że tak jak było kiedyś, że te bariery tam... Net Smardzewa nie ma, ty!
To nie ma Smardzewa, się zdziwiłem trochę.
Ja już myślałem, że...
Teraz to cztery... Droga się skończyła na jakieś trzydzieści dwa, a potem już jest nagle czterdzieści jeden. O, dobra, jest trzydzieści jeden.
A gdzie to jest? Bo ja mam czterdzieści siedem, ja nie wiem, gdzie bardziej jechać.
A wiem, to jest sto trzydzieści jeden.
To jest na początku...
Jak tam wjeżdżasz, to to jest dosłownie na samym starcie, nawet przed fotoradarem.
Aha, no widzisz.
Tam koło sklepu Gram, tam to powinno być. Ale gdzie to konkretnie jest, to nie wiem. Dobra, widzowie.
Nie wiem, czy takie pola kiedyś były, czy nie były tylko same zielone. Nie wiem, czy to może tego Amax trochę nie zmienił.
Dobra.
dwadzieścia.
Widzowie, u mnie już zaraz wybija ten trzydzieści minut nagrania.
czterdzieści sześć tu jest.
Więc no.
Czemu to jest dwadzieścia sześć? No, to jest czterdzieści pięć.
Nie wiem, dziwnie. Nie wiem, dziwne. Dobra, już ten, już jest dość długi film, więc yy, u mnie to było na tyle.
czterdzieści jeden.
Ja byłem Buszek jeden.
cztery.
Wejdźcie do opisu na kanał Proxa.
Oczywiście zostawcie suba, lajka, jakieś komentarze.
Nara!
Wejdźcie też do Buszka. Trzymajcie się, elo i cześć, siemanko.